Ej, tepa się!
Nie, o siema, to ty!
Zenciak!
Ej, czemu ty jesteś w gildii?
Siema! Zenciak!
No ja jest...
Czemu ty jesteś w gildii Grack?
Ej, opuściłem już zenciak!
Dobra.
Zenciak! Ej, zenciak, czekaj! Ej, bo jakaś podróż.
Cześć, to jest zenciak, jest to, słuchajcie, kolejny odcinek na moim kanale i słuchajcie, prosiłbym was wszystkich w tym momencie, żebyście zostawili łapkę w górę. 1000 łapek w górę równa się kolejny odcinek z mojego serwera, a bardziej serwera od youtuberów dla was właśnie, dla widzów, ytmc.pl. Oczywiście wszyscy wbijajcie, w prawym górnym rogu macie teraz IP i mam dla was ofertę nie do odrzucenia. Wszyscy teraz piszecie w komentarzu swój nick, subskrybujecie kanał z dzwonem, to jest mega bardzo ważne. I właśnie musicie zostawić łapkę w górę, wtedy bierzecie udział w losowaniu na Swagera, słuchajcie, myślę, że warto. I słuchajcie, również macie Discorda w opisie, na którym też jest mega dużo konkursów właśnie dotyczących właśnie serwera i takie tam, także dołączajcie i no. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w tym momencie na serwerze ytmc.pl. Jest tutaj w tym momencie 200 osób, także myślę, że totalny kozak generalnie. I mam jeszcze dla was jedną sprawę. Prosiłbym was wszystkich, że jeżeli wejdziecie po tym odcinku na mój serwer, wpiszcie ukośnik polecił i głosujcie wszyscy na Zenciaka, słuchajcie, tutaj macie pierwszego mnie i dostaniecie wtedy premium case'y, bez kitu, zróbmy to, dlatego, ponieważ no po prostu mamy taki zakład z youtuberami, że najmniejsza, znaczy, że osoba, która ma najmniej głosów właśnie płaci jakieś tam 50 czy tam 100 zł na jakieś cele charytatywne, także myślę, że fajnie. I zagłosujcie po prostu na mnie, bo mam nadzieję, że wygram to i będę po prostu największym youtuberem, o, także myślę, że fajnie. Dobra, słuchajcie, tepamy się do jakiejś gildii. Tepamy się do gildii Flip, dobra, tepnijmy się do gildii Flip, zobaczymy, co tutaj jest. I słuchajcie, zostawcie właśnie dzwona. Wiecie, czemu musicie zostawić dzwona? Dlatego, bo mam dużo live'ów. Znaczy zacznę teraz robić dużo live'ów właśnie z serwera ytmc.pl, bo będziemy tutaj generalnie sobie grali razem z widzami. Mam gildię już z widzami, także myślę, że fajnie. Będziemy dużo nagrywali też właśnie z widzami, to jest mega ważne. Dobra, tu się nic nie dzieje. Okej, jest jakiś quafq, dobra, dzisiaj będziemy chyba trollować youtuberów. Siema quafq, czy to jest prawdziwy quafq? Chyba nie za bardzo, co? Chyba nie za bardzo. Siema quafq. Dobra, siema quafq, napiszmy do niego siema quafq. No on chyba tutaj nie za bardzo chce mi odpisać. O, napisał mi siemka. Dobra i... Kurde. Ziomek się podszywa pod youtubera, także się do niego może tepniemy, słuchajcie. Znaczy może go sprawdzimy. Może go sprawdzimy. Dobra, quafq, wejdź na TS. Wejdź na TS. ts.ytmc.pl. Zobaczymy, czy jest prawdziwy. Dobra. Ej, czy on lognął? On lognął, słuchajcie. Uciekł z serwera. No nie wytrzymam. Nie wytrzymam, słuchajcie. Typek lognął z serwera, serio, nie? Dobra, uwaga, tepamy się do następnej gildii. Ja nie wiem w ogóle, co tutaj się stało, bo... O kurde, tu się ktoś bije z tego, co widzę. Ej, tu są jakieś typy, dobra, czy ja mam Vanisha? Dobra, mam Vanisha, fajnie, fajnie, że mam Vanisha. Mam dla nich tutaj... Dobra, słuchajcie, ja to muszę zrobić. Ja to muszę zrobić, nie? Czekaj, jakie tam są niki? Jakie tam są niki, bo bym chciał zobaczyć. Okej, tu jest jakiś ziomek. Nie, no... Dobra, nie, robimy to, robimy to, czat. Replace, near, 100, obsidian, bacon. Dobra, sobie tylko przygotuję od razu undo, nie? Bo to będzie Dobra, robię to. O kurde.
O kurde. Dobra, nie wiem, dobra, nie, nie. Okej, był chwilowy lag. Przepraszam bardzo, ale troszkę przesadziłem chyba, troszkę przesadziłem, ewidentnie troszkę przesadziłem. Teraz zrobimy 20. Okej. O nie! O nie, o nie, nie. Dobra, jestem w dupie. Oni to wykopali, na 1000% wykopali chyba 30 baconów. Nie no, może nie 30, ale wykopali chociaż jednego bacona. Założę się, kurde, nie? Założę się, że na pewno to zrobili. Dobra, D elegancik, zobaczymy. Dobra, nie, nie wykopali chyba, kurde, fajnie, dobra. To w takim razie zrobię to jeszcze raz, zrobię to jeszcze raz, uwaga. Dobra, zobaczymy, czy tutaj ktoś w ogóle... Nie no, oni chyba ogarniają, ale tak, nie wiem, jakoś tak dziwnie reagują, nic nie robią totalnie. Dobra, ej, słuchajcie, nie. Ej, czy wy to widzieliście, że właśnie... Ej, nie, serio. Ktoś mnie... Juniorek MR! Nie tepa i słuchajcie, zniszczył mi całą gildię, słuchajcie. Całą gildię mi zniszczył. Czemu mi zniszczyłeś gildię? YouTuber zniszczył, słuchajcie, mi serwer, nie? Bez kitu, znaczy gildię mi zniszczył. Ej, co za ty w ogóle? Zniszczył mi... Dobra, masz szczęście, stary. Masz szczęście, stary, bo bym cię tutaj chyba zabił, nie? Ej, czajcie to, że typek rozwalił mi gildię? Nie, nie, tak nie będzie. Tak nie będzie. Tak nie będzie. Jak on ma... Jaki jest tak jak jego gildii, nie? Bez kitu, ja się tepam do jego gildii i rozwalałem mu gildię. Robimy to, robimy to, słuchajcie, bo ja nie widzę tego. Info, słuchajcie, jaki on ma nick? Juniorek MR, dobra. Juniorek MR, gracz Juniorek MR, GATP Live 2. Koniec, koniec, słuchajcie, rozwalamy tą gildię. Brysphere 05. I rozwalamy mu tą gildię. Przesadził, przesadził, no kurde, przesadził, nie? Przesadził ziomek. Dobra, stary. O fuck, co ja zrobiłem w ogóle? Co ja zrobiłem, czat? Co ja... Czat w ogóle, co ja gadam? Ej, kurde, ziomek się... Dobra, teraz ja go tutaj tepnę, skoro taki jest mądry. On myśli, że mi może rozwalić gildię. O kurde, przez przypadek... Dobra, przepraszam, nie, ja... O, dobra, jedno za dużo zrobiłem. O kurde, dobra, troszkę zepsułem, troszkę psuję grę troszkę teraz w tym momencie, ale tak tylko lekko. Nieważne. Dobra, ja mu pokażę, co tutaj zrobiłem z jego gildią. TP Here Juniorek. TP Here Juniorek MR. Dobra, nie wiem, czy on tutaj jest. Tutaj sobie zobacz, tu będzie jak twoja gildia jest niszczona, kurde. <laughs> Także taka sytuacja. O kurde, dobra, nie, dobra, ja już im to cofam, ja już im to cofam, stary. Nie, no muszę im to cofnąć, bo trochę przypał. Dobra, cofamy im to oczywiście. Tam jest futerkowy. Dobra, nie wiem. O, dobra, cofłem wszystko, dobrze, także spoko, okej. Dobra, słuchajcie, idziemy jeszcze na TeamSpeaka, pójdziemy sobie. Włączę modulator. Włączę, słuchajcie, modulator, żeby mnie tutaj nikt nie rozpoznał. Albo dobra, w sumie zostawimy. Dobra, po prostu wejdziemy.
Pa, pozdrawiam YouTube'a.
Siema.
Łap, łap.
Siema.
Pokaż, pokaż, dzięki, dzięki.
O, siema, Zenciak.
Tylko to mi niepotrzebne jest.
Co robicie?
My?
Zenciak!
O kurde, to jest zenciak!
O, zenciak,
Zenciak!
Co?
Zenciak, pozdrawiam cię, ja wiem, że ty nagrywasz odcinek.
O kurwa. Pozdrawiam cię. Pozdro, ty w YouTube.
Pozdrawiam, pozdrawiam
Ej,
Pozdro, ty.
YouTube'a.
słuchajcie, słuchajcie, bo jest sprawa, nie?
Jaka?
No dawaj.
Ej, skąd znacie YTMC? Ode mnie?
Tak.
Tak, od siebie.
Dobra, ej, dawajcie, dajcie swoje niki.
Zenciak sprawa.
Ja cię kocham,
Dajcie swoje niki.
X-Wariat.
taki sam jak na TeamSpeaku. Ja tak samo jak na
X-Wariat.
Jaki?
TeamSpeaku. Ja tak samo.
X-Wariat.
X wariat.
Ja mam Julian Senpai.
No.
Napisz.
Ja Julian Senpai. Ja Julian Senpai, tak jak na TS-ie.
Dobra. Julia. Dobra, tepłem się. Julian Senpai.
Taki jak...
Cześć, stary, widzisz mnie?
Tak.
Ej, tepa się.
Nie, o siema, to ty!
Zenciak!
Oh
Ej, czemu ty jesteś w
Siema!
my god.
gildii?
Zenciak!
No ja jest...
Czemu ty jesteś w gildii Grack?
No bo on ten, bo ja nie wiedziałem, że ty masz streama,
Ej! Zenciak, dodaj, dodaj.
Ej, nie, dobra, stary, nie.
przepraszam cię.
Nie jesteś moim widzem, nie jesteś moim widzem, nie.
Przepraszam! Dobra, opuszczam, opuszczę, ale dodasz?
Zabiję cię, no.
Nie, nie dodam, stary, nie, bez kitu, przesadził.
Proszę, ale opuść!
Fan
A mnie?
<laughs> Przepraszam.
Zenciaka niby, fan Zenciaka.
Opuść. Dobra, opuściłem.
Dobra, nie,
No nie
Zabijam go, zabijam go.
elo, ja wychodzę.
No.
Słuchajcie, co tu się stało w ogóle? <laughs> On chyba opuścił serio, serio tą gildię. Ja pierdzielę. Dobra, nie wiem, oj, zabili go chyba w ogóle. Nie gadaj, że oni go zabili. Nie, no chyba oni go jeszcze zabili, nie? Nie wierzę w to, co się w ogóle dzieje. No lecimy dalej. Siema, mordo.
Ej, opuściłem już zenciak.
Dobra, halo, siema.
Halo.
Siema, co robicie?
Zenciak!
No.
Zenciak! Ej, zenciak, czekaj. Ej, bo jakaś
O.
podróba twoja ten.
Nie, ja nie mam sił, ja tam nie mogę być, stary. Nie, dobra, słuchajcie, to by było na tyle z tego odcinka. Dzięki, że wszyscy byliście. Zostawcie subskrypcję z dzwonem i wbijajcie właśnie na ytmc.pl. Ja się z wami żegnam i cześć.